Nie.
A emerytury to są tylko po to, żeby wydać je na mieszkanie i na leki.
U pana. Czy to na opłaty, że tylko przeżyć?
Tak, tak, no gdzieś nie, 2000 mniejsza, nie mniej niż średnia krajowa, nie mniejsze.
Jest te 3000, jest te 3000 u pana, czy mniej? Nie ma. Dwa. Czy 2000, czy da się żyć za 2000 u pana?
No jeżeli człowiek nie je cały miesiąc, to da się.
A sam pan jeszcze we dwójkę?
Sam jestem, dlatego teraz tego mówię, no w tej chwili to na leki, jestem chory, to 700 miesięcznie idzie na leki, drugie 700.
No to musi być ciężko. Na co najwięcej idzie? No to 1300 ponad tam 1500 zostaje.
No mieszkanie drugie 700, zostaje 600 zł na życie.
Pan daje radę za 600 zł, tak żeby jedzenie, wszystko, jak i lekarz.
No mam dzieci, więc mi pomagają od czasu do czasu.
A. No to jakby bez pomocy tak ciężko chyba by było.
Drobne. Nie, no bez pomocy nie ma możliwości.
Tak, no jeszcze jak ktoś nie ma chorób, to co innego.
Ja do pracy już nie idę, bo mam pierwszą grupę, więc do pracy żadnej nie.
A ile lat pracy było? Bo nie wiem, czy pytałem już.
40 lat minęło.
To dużo, i 2000 ponad to emerytury tylko?
No niestety, jestem na rencie, bo jeszcze do emerytury brakuje półtora roku.
A, rozumiem. Rozumiem. To dużo pan brakuje.
<laughs> Ale to ja nie wierzę, że była o wiele większa emerytura.
Ile teraz trzeba mieć, żeby żyć godnie według pana? Jak ktoś jest sam?
Do 3,5 tysiąca samemu.
Ale bez wakacji, bez sanatoriów, jakichś
3,5 tysiąca trzeba mieć, tak, no żeby stać było na kupienie kawałek szynki czy owoca normalnego.
tak żeby płacić i spokojnie żyć.
To.
A na jedzeniu pan teraz oszczędza, nie wiem, na jakichś rachunkach, woda, prąd, gaz,
No tylko na jedzenie, póki są nowaliki.
ubraniach, czy no nie wiem, no tak.
No w tym wieku już ubrania się niewiele kupuje.
Nie no, nie no.
Na razie ogórki, pomidory, sałata to jest w miarę tanie, więc to warzywa można jeść, no ale przyjdzie październik.
Czy warzywa jakieś. A sklep na...
Dalej. No.
A młodzi kiedy pani robi zakupy? Bo narzekają, że nie mam kiedy. Pracują do 17, 18 powiedzmy na tygodniu.
No ale to nie, przecież jest, w każdej chwili można zrobić zakupy, teraz są sklepy do 22 nawet.
No tak, no da się.
No.
Czy jak ktoś dla chcącego nic wspólnego?
Okej.
Kiedyś nie było supermarketów, ludzie robili, tak?
Tak jest. No.
Szybkie pytanie. O niedzielę handlowe pytam. 30 sekund. Czy powinny być niedziele handlowe? Czy powinniśmy robić zakupy i sprzedawać w niedzielę?
A mnie to jest obojętnie, ale nie.
A no obojętnie. Nie.
Powinny mieć dziewczyny, kurde, mać wolne i wszyscy.
Czy młodzi, czy kobiety... Jak się panu żyje na emeryturze? Pan na emeryturze, tak?
A, oj!
Dobrze jest? Jest dobrobyt czy nie?
Ta jest.
Pan ma stanie, że tak powiem, woda, gaz, ma wszystko za darmo.
Szkoda gadać. Przepracowałem tyle lat
Właśnie, ile lat pan pracował, ile te emerytury?
32 lata i 2700 emerytury. Szkoda gadać.
Chyba o połowę za mało.
<laughs> No
Jak to jest możliwe, że taka mała emerytura po tylu latach?
to niestety, no bo byłem na zasiłku przedemerytalnym.
A, dlatego. Teraz pan by chyba więcej wziął w tych czasach.
No na pewno, na pewno.
Za te, że inne płace były, tak?
No na pewno, no. Dobra.
Jak wszystko zdrożeje, jak pan sobie poradzi teraz? Pan się nie podaje.
Nie.
A powiedzmy, że zdrożeje drugie tyle prąd. Czy będzie pan wszystko przekręcał, że tak powiem, ten... Bo...
A no nie, nie.
Dzień dobry, mogę pytanie, jak się żyje emerytom?
Och, niech pan nie pyta się nawet.
Jest dobrobyt czy nie bardzo w Polsce? Dla nowego rządu. Jak pani się żyje za tego rządu?
To znaczy, wie pan, uważam, że jest lepiej, na pewno.
Lepiej. Czyli pani zapisu nie była zadowolona?
Z czego?
Z PiSu. Była pani zadowolona?
Nie, nie, nie.
Jak się pani żyło zapisu? No była 13, 14, 800, 500.
No i co? Cześć.
Zapisu.
Że co?
Zapisu jak było dla pani. Jako emeryt.
Bardzo źle.
Ale dlaczego?
A dlatego, proszę pana, że źle, bo oszukiwali, kłamali, kłócili się, wyzywali.
Czyli kłamali.
Tak, nie, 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 nie.
Czyli zła atmosfera była.
Zła.